O, hejka. Pamiętacie może wielkanocną wersję? To przychodzę teraz z bożonarodzeniową. Czyli jak sprawić sobie normalne święta w debilnych warunkach. Punkt jeden, jeżeli to możliwe. Zamów wszystkie prezenty przez neta. Odradzam chińskie sklepy typu Ali, jakieś Wishe i tym podobne. Dlaczego? Ponieważ przesyłka niektórych przedmiotów może nastąpić po terminie. Więc z tym trzeba bardzo uważać, co zamawiasz, zatem trzeba o wiele wcześniej to zrobić. Jak tak uczyniłeś, aś to spoko, masz jedno z głowy. Ale polecam już na początku grudnia zamawiać, aby nie przejmować się, że się nie wyrobiłeś, aś z czasem. Jeśli jesteś prawosławny bądź prawosławna i chcesz zamawiać z chińskich sklepów, zrób to najlepiej już teraz, masz na spokojnie czas, bo w końcu inna religia, inne tradycje, prawda?
P S. Jak chcesz rzeczy dla ziomka Weeba jak ja, to polecam sklepy stricte z mangami typu Yata, bo tam szybko ci przyślą.
Nie przerywaj mi. Dobra, teraz powiem, czego lepiej przez neta nie zamawiać, albo na co trzeba bardzo uważać. Otóż nie zamawiajcie lepiej alkoholu, ponieważ alko nieznanego pochodzenia może się okazać trutką, no i nie sięgajcie po inne używki typu dragi. Chce ktoś coś dodać?
Jest wiele fajnych sklepów, ale jeśli nie możesz sam lub sama zamawiać, to spytaj się kogoś dorosłego. No i też trzeba uważać na środki płatności, bo czasem podanie danych karty wiąże się z ściąganiem u ciebie pieniędzy bez wiedzy. Najlepiej tak sprawdzić trzeba, czy to ładne, wiadomka, opis produktu i opinie tych, co kupili. Jako dokładkę warto też sprawdzić recenzję tego, co zamiar masz kupić.
No i spoci. Punkt numer dwa. Jak wychodzisz z domu, warto zadbać o posiadanie maseczki, rękawic, a jak maski nie ma, to szaliczek i będziesz wyglądać bardziej zimowo, no i czapkę, żeby się nie przeziębić, bo w końcu zimno mamy. Wychodzimy z hacjendy tylko po potrzebne produkty na jedzonko, na wigilijny stół lub inne ważne sprawy urzędowe. Nie ma sensu wychodzenia w takie zimno, aby spacery sobie urządzać, macie dom. Kocyk, kakałko, czego chcieć więcej? A spotkania z ziomkami róbcie po tajniaku, aby nie było, że nielegalne zgromadzenie. Punkt numer trzy, zdobądź karpia, albo inną rybę. No co to za święta bez ryb? Szczególnie karpia, co jest tradycją polskich domów. Jak macie osoby, które nie lubią zwykłych, możecie kupić bez ości w dobrym sklepie rybnym, a jeśli macie wegę w familiadzie, to dajcie im zupę z śniegu. Nie ma śniegu? To przyprawcie klasyczne pierogi z kapustą i grzybami igłami z choinki.
Będzie idealnie się komponować z tą ideą. Aj, przepraszam jak obraziłem, chciałem tylko pośmieszkować. Punkt numer cztery. Naszykuj stół, ubierz choinkę no i prezenty, jeżeli powyższe warunki są spełnione. Możecie szykować Wigilię. Najpierw ugotować dobrą zupę, barszczyk obowiązkowo, no i możecie szykować potrawy wedle uznania. Prezenty pakujemy dyskretnie przed wszystkimi tym co masz, może być to nawet szary papier lub do ksero, bo w końcu chodzi o schowanie pod ukryciem, prawda? Mogą być też torby, wstęgi i tym podobne. Następnie po ugotowaniu lub w trakcie, jak macie więcej familiady, nakryć do stołu no i rozpocząć świętowanie. Punkt numer pięć. Nie zapominaj o wartościach w święta, którymi możesz się podzielić z rodziną. Te święta są bardzo wesołe, ale także są samotnicy, którzy nie mają z kim spędzić tych świąt. Co ja teraz na to? Zaproś kogoś lub zapytaj, czy możesz, jak masz znajomych, czy swoją rodzinkę. Ja osobiście spędzam z rodzicami, więc jadę do nich co roku i mi z tym dobrze. Pamiętajcie, święta to nie tylko prezenty i w tym roku nie będą się niczym różnić poza faktem, że panuje pandemia. Da się zrobić cudowne święta takie same jak w latach poprzednich. Tylko trzeba chcieć je zrobić, a nie ubolewać nad wirusem, no i przestrzegać tego, co od ciebie chcą, higiena, maseczki i dystans w kolejce. Tyle, wielkiej filozofii nie ma. Święta to przede wszystkim cenny czas spędzony z najbliższymi i zarażanie radością reszty. Jak mi nie wierzycie, to pomyślcie o typowych świątecznych historiach typu Grinch czy opowieść wigilijna. Kevin się nie liczy, Kevin to stan umysłu, co dobra, to ja się żegnam i wesołych świąt.
Anka. Stop sexualizing Doctor Ek.
No.